Dobrze, no to jesteśmy po wipe'ie. Czas zacząć kolejną przygodę. <laughs> Ostatnio niezbyt dobrze mi idzie. Mam pecha przy losowaniu kart, więc zobaczymy, co nam się uda uzyskać dzisiaj. Tak, mamy maga, paladyna i huntera. Hmm. <laughs> Może dzisiaj weźmy sobie maga.
You asked for it.
Z magiem miałem najwięcej szczęścia, zobaczymy, co z tego będzie. A, ciężka decyzja, Demolisher jest fajny, ale lubię Counterspell. Naprawdę lubię, bo to jest wkurzające, lubię wkurzać. Dobrze, zobaczmy, co z tego będzie. Cone of Cold jest fajny, ale to cały czas nas nie popycha w stronę zadania obrażeń przeciwnikowi. <laughs> Warlocki sobie odpuszczamy. Dobrze, weźmy póki co Cone of Cold, zobaczymy, jak dalej pójdzie. Tank, wolę, wolę Dustingo <laughs> generalnie. Także zobaczymy, może tym razem Fireball. Nie są to najfajniejsze karty. Zamiast tego trzy healtha wolę osiem, osiem pancerzyka. Dobrze, to zostawmy na razie tak. Trzeba by zacząć brać jakieś, jakieś agresywne stworzonka. To jest dosyć dobre dla maga. Mam nadzieję, że trochę więcej będzie spelli. O, i Arcane Missiles. Bardzo dobrze. Eee, Hunter. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Może być przydatne. Aczkolwiek Kobold. To za dużo spelli nie mam, chociaż Cone of Cold. Hmm. Weźmy Kobolda. Mamy Kobolda, teraz możemy... O, Raging Worgen dla maga, super. Tutaj już nie ma innej opcji, tylko Azure Drake. Green Mage. Troszeczkę słabe, ale... Ale mamy już dwa secrety, może coś z tego będzie. To jest ciekawe. To jest ciekawe i chyba z drugiej strony Taunt. Tani Taunt może się przydać. <laughs> Decisions, decisions. Weźmy Taunt. Dobrze. No i tu jest problem, czy chcemy cokolwiek cofać? Chyba niespecjalnie.
Także weźmy sobie tego póki co, z braku lepszych opcji. O, to jest bardzo fajne. Ma dużą ilość życia, także jest dosyć upierdliwy. A, Swampus, tak. Swampus się przyda. Dobrze, tutaj chyba weźmiemy kolejnego Wardena. A! Vaporize czy Counterspell? Hmm. Przeważnie... Przeważnie sprawdzają, czy to jest Vaporize jakimś małym mobkiem, więc może weźmy sobie Counterspella. To jest bardziej wkurzające. O, Dust Dingo. Zobaczmy. No to w sumie też hmm, nie ma specjalnie opcji. O, to jest dobra karta. Aczkolwiek to też nie jest najgorsza. Hmm. Ale niestety łatwo ją zabić, więc weźmy sobie to. Kolejny counterspell. O, to może być ciekawe. Nigdy go nie byłem w stanie wykorzystać. W zasadzie jej. To może weźmy ją. Hmm, Elven Archer. Może być ciekawe, aczkolwiek nasz Hero Power robi dokładnie to samo, więc można sobie odpuścić. To znowu jest dosyć słabe. Aczkolwiek trzy damage'u. No cztery życia na priestów jest dobre, więc może sobie weźmy jednego takiego. A, Mana Wyrm. Hmm, czy Polymorph. Hmm, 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 hmm. Ile mamy speli? Trochę jest, counterspelle też się liczą, więc weźmy sobie Mana Wyrma. Arcane Intellect koniecznie. Drugi Archmage. Hmm. Akolita. Czy Cone of Cold? Może weźmy sobie Cone of Cold jeszcze jeden. Żeby mieć trochę więcej kontroli. Hmm. pięć, pięć. Nie jest to najlepsza opcja, ale potrzebuję trochę damage'u. Yeti. Yeti jest super. I cztery życia na priestów jest dobre, także jak najbardziej. O! Chyba, chyba skończymy na Tygrysie. Eee, coś tam na początek zawsze jest.
Także przydałoby mi się trochę coś ze stealthem, żeby mieć pewien damage. Tak, golem. Golem jest dosyć ciekawy, z drugiej strony fireball. Zawsze można obejść jakieś tanki na koniec gry. Chyba wezmę fireballa. To jest bardzo ciekawe. Mamy trochę secretów. Państwo Summoner. Nie mam aż tak dużo drogich mobków. Poza tym to jest jeden wielki cel dla przeciwnika, więc może weźmy sobie Arkanista. No i dobrze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Hmm. Kawka. A, nic lepszego rano niż kawka. No i tak rano. Boję się trochę, mamy niezbyt dużo tanków. W sumie ta z Dingo i, i dwóch kastowalnych. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, oczywiście.
Jaina versus Jaina.
You asked for it. My magic will tear you apart.
Dobrze, to na początek jest dosyć dobry. Ale tego się pozbądźmy. Może jakiś tani spell nam przyjdzie. Na pewno mamy coina, to jest plus. Cone of Cold. Wolałbym counter spella na maga. No, oczywiście. Pytanie, czy będzie miał dwa spele. Dobrze, trzeba zaryzykować. No, nie ma. Bardzo dobrze. Szansa na Cone of Cold. Z coinem. Żyć nie umierać. No to jedziemy. I Cone of Cold. Pięknie. W następnej turze giną. Nie, jeden ginie. Na pewno. A. I mamy counter spella. Hmm. Niestety nam niewiele pomoże, gdyż może się wymienić. Więc chyba polecimy dalej.
Job done.
W następnej turze może Tazdingo. Jesteśmy już przy owcy, więc...
Give me a quest.
Ha. Ciekawe. Chyba trzeba wystawić Tazdingo.
Tazdingo! <laughs> Yes!
No a w tej chwili może nas zabić czymkolwiek. Owca Arcane Missiles, chociażby. Albo tak. Nie. Nasz biedny Malabar chyba już nie żyje.
Well played. Thank you.
Ha. No nic, pozostaje chyba tylko Counter Spell.
Oh, job done.
Niestety nawet jak spell jest zablokowany przez Counter Spella, to buffuje wszystko, więc nie wiem, moim zdaniem powinni to zmienić.
My shield for Argus!
W końcu Counter Spell to Counter Spell. To było odważne z jego strony. Chociaż to w sumie i tak ginie, więc... Hmm. Obawiam się, że musimy troszeczkę defensywnie pograć, bo niestety wszystko nam zginie. Nie pamiętam, czy wzięliśmy jakiś H O E, obawiam się, że... Nie.
Job done.
O, to może się źle skończyć. Zdecydowanie może się źle skończyć.
Are you ready for this?
Dobrze, tego przynajmniej nie może zabić od razu. Spele mu też nic nie pomogą. A. Co to było? A. Bardzo dobrze. O, to trochę nie najlepsze.
Whoops. I'm sorry.
O, i kolejny counter spell, bardzo dobrze. Niestety nie starczy nam. Chociaż może tym razem Yeti. Chociażby dlatego. To na razie sobie odpuścimy. Jak zjedzie go do jednego życia na Yeti, to potem możemy wystawić naszego Archmage'a. Aha. No chyba, że tak. No dobrze. Teraz na szczęście możemy zrobić tak.
Are you ready for this?
Kolejnego counterspella wystawimy. Także jesteśmy troszeczkę bezpieczni.
I can taste the mana.
O. O. Odważny.
I can taste the mana.
To nic nie pomaga w tym momencie, ale zobaczmy, co przyjdzie.
I'll never tell.
No niestety. Czy będziemy go w stanie zabić? Nie będziemy go w stanie zabić, więc musimy się jakoś bronić.
Don't blink. Job done.
Cały czas mamy counter spella, więc to jest plus.
What you want?
Zobaczmy. Chyba już nie mamy więcej secretów. Jedynie to niewiele. Bardziej by wolał to jakieś obrażenia. A pójdziemy prosto na niego.
Ah, what a rush!
On musi się cały czas przebić przez jednego tanka, cały czas mamy counter spella. A, no właśnie. Może nas zabić to. Znaczy, niczego może niestety. Zobaczmy. O! To jest bardzo dobra opcja. I od razu pięć pięć. Dopóki nie będzie miał żadnego spella, to będziemy tym tylko jechać do przodu. O! Bardzo dobrze. No jest lepiej niż myślałem. I niestety mu to nic nie daje.
Well played.
Kolejna tura, kolejny buff. I tak w nieskończoność. I niestety.
Well played. Thank you.
No i to jest chyba nasze pierwsze zwycięstwo. Jestem pełen zaskoczenia. Naprawdę. Zapowiadało się o wiele gorzej. No dobrze. To zobaczymy, jak nam pójdzie następnym razem. Tymczasem.